Siema. Dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać jakieś dane od użytkownika programu. No ale najpierw <clears throat> przedstawię Wam komentarze. To jest komentarz. Tak, to jest komentarz jednoliniowy. Zaczyna się on od podwójnych slashy. Czy tak, on zakomentuje to wszystko, co będzie w tej linii, ale to, co będzie pod nim, będzie już odkomentowane, tak? To jest drugi typ komentarza, jest to komentarz wieloliniowy. Pozwala on nam na pisanie wielu linijek komentarzy, tak? Może na początku programu coś piszecie, co ten program robi, kto go napisał, kiedy, po co i tak dalej. Wtedy właśnie moglibyście użyć takiego komentarza. Dobra, przechodzimy dalej. No i tak, co tu mamy na pierwszej linijce? Import Java util scanner. Co to robi? Importuje do naszego programu już wbudowaną w Java rzecz, a mianowicie skaner. Pewnie jest chyba oczywiste, co robi skaner. Skanuje. No i w naszym wypadku tworzymy sobie zmienną typu skaner o nazwie Osama, równe nowemu skanerowi. W nawiasy wpisujemy system in. Czyli co to jest to system in? System in to jest to, co trafia do systemu, wszystko wpisane w klawiaturę. No i tak potem możemy sobie to wypisać, czyli system.out.println osama.nextLine. Co to jest to nextLine? To nextLine to jest wbudowana metoda w zmienną typu skaner. No i jest ona wywoływana od obiektu Osama oczywiście. No i co ona robi? Ona właśnie zwraca to, co przed chwilą wpisaliśmy. No i zobaczmy, co ten program robi.
Dobra, program został skompilowany. Jak widzicie, po kliknięciu tutaj miga nam kursor, oznacza to, że trzeba coś wpisać. No i tak, wpisujemy tam byle co sobie wpiszemy. Klikamy Enter i zostaje to wypisane. Czyli jeszcze raz. Tworzymy tak nowy obiekt skaner o nazwie Osama, który będzie pobierał to, co jest wpisywane w klawiaturę, a potem po prostu to wypisujemy. To tyle w tej lekcji. Nie zapomnijcie mnie subskrybować. No, to tyle mam do powiedzenia.